Dzień dobry wszystkim. Kiedy na dworze z rana jest jeszcze, zobaczcie, wczoraj było nawet minus jeden, a dzisiaj jest pięć trzy stopnia. Postanowiłem zrobić taki eksperymentalny w kominku grzejnik. Także zapraszam Was na krótki filmik dzisiaj, zobaczycie, jak to wygląda, jaką to ma wydajność, jak grzeje, bo to i tak będzie grzane tylko z fotowoltaiki. Zapraszam Was na króciutki filmik z mojego pomysłu. W bankach energii w jednym mam osiemdziesiąt dwa procent, a tutaj w drugim sześćdziesiąt siedem procent. Także ja na jakieś pół godziny do godziny będę testował tą grzałeczkę. Do tego celu mam taką grzałkę, którą wygiąłem kółko taką, a już kiedyś w tamtym roku robiłem, nie, dwa lata temu robiłem grzejnik z wykorzystaniem tej grzałki, a to Wam wkleję, żebyście zobaczyli. Grzejnik jest kamieniem powysypywany i też zobaczycie, jak grzeje. A tutaj właśnie to chcę. W kominku miałem przedtem wyłożone szamotem górę tutaj. Ten szamot troszkę rozebrałem, żeby zmodyfikować palenisko tutaj do tej grzałki. Także podłączam tą grzałeczkę i będziemy to testować, jak to będzie, jak to będzie tutaj wszystko chodzić, nie? W tym celu mam taki przewód tutaj, on nie jest taki za gruby, no ale na, na pierwsze testy powinien być ok, bo ta grzałka, ona ma bodajże tysiąc watów. Także przewód by musiał być troszkę grubszy, żeby się nic nie, nie, nie podziało. Ale do pierwszych testów myślę, że ta grzałka spokojnie, ten przewód spokojnie da radę mi tutaj, wytrzyma, nie? Zaraz muszę tylko znaleźć odpowiedni śrubokręcik, żeby to podłączyć. I, i tak jak mówię, będę wykorzystywał po prostu fotowoltaikę, bo wczoraj było takie ładne słoneczko, że dwie, po dwóch godzinach już miałem pełne banki energii. I dlatego sobie pomyślałem, po co tą energię gdzieś tam bez sensu zużywać, jak będzie można tam dwie godziny w dzień albo trzy nawet, bo jest jeszcze troszkę zimno, tak jak żeście widzieli. Ją spożytkować, żeby tutaj w kominku było grzane, nie? Co sądzicie o takim pomyśle? No wiem, że to ja, ja tutaj dużo rzeczy kombinuję, są tak powymyślane. Może nie wszystko jest ładnie i idealnie wygląda. I jeszcze powiem Wam, nie jestem elektrykiem. Także jak będziecie coś robić, to na swoją odpowiedzialność i uważajcie z prądem, bo z prądem to nie jest zabawa. To wiecie, nie? Dobra. Podłączam to i, i zobaczycie, co będzie się działo.
Końcówki powinny być oblutowywane, ale ja tutaj tak to zrobię, wiecie, na szybcika można powiedzieć, żebyście zobaczyli, jak to tutaj będzie działało. Załączę, będziemy, będę mierzył temperaturę w tym czasie, ile, jak to się nagrzewa, bo tutaj ten kominek i z tyłu kiedyś zamurowałem ściankę szamotem, po bokach jest szamot. Teraz jeszcze na dole położyłem szamot, bo sam kominek jest blacha, nie? To tak się nagrzeje szybko, ale szybko się wyziębi. Jeszcze w tym kominku z boku Wam pokażę taką turbinkę mam. Przy, jak nagrzeję ten kominek, to tą turbinką roz, rozprowadzę, załączę, żeby te powietrze rozprowadziło tutaj tym górnym wyjściem po pomieszczeniu. Ok, tu nic nie będę za dużo zalepiał, kombinował. Czy tylko to jedno, gdzie ta śrubeczka mi tu poszła. O, tu jest. Kurczę, inny gwint jest, ale to tam nie szkodzi. Dobra. Musiał w sumie okulary też założyć, bo małe rzeczy to już mi się... No taki już wiek. Młodsi nie będziemy. Ale to zobaczymy. Mi się wydaje, że będzie grzało, bo kominek fajnie ciepło daje. Jak się nagrzeje, ten szamot mi długo oddawał ciepło, nawet po paleniu. Jak paliłem w tym kominku, to jeszcze na drugi dzień była temperatura, po prostu było ciepło. Szamocik był ciepły, nie? A tutaj z boku tutaj mam jeszcze ten kominek na biopaliwo. Dobra, to mam pozakręcane.
Ale przybliżę Wam bliżej to wszystko tutaj. No. Chodźcie to bliżej, żebyście zobaczyli. O. I tak jak jest okopcone, bo, bo było zawsze palone przedtem, nie? I tutaj widać bliżej, nie? Jak jest szamot. Tu jest wymurowany. Ta ścianka z boku też jest wymurowana. Ta też. Tu tylko te nie będę tutaj kombinował na stałe nic, bo nie wiadomo, jak to będzie działało. A więc położymy to. Zobaczcie, kładę to na, tutaj na tym, żeby było wyżej. No. I przykrywam to szamotem też w ten sposób. I zobaczcie. I zaraz idę. Załączymy. Przyniosę od razu termometr, żeby na bieżąco nagrać. Dobra, idę po termometr na chwilę, to wyłączymy. I zobaczcie, przed odpaleniem szesnaście stopni jest, widać. Widać. piętnaście, szesnaście. I odpalimy. I będę co jakiś czas mierzył temperaturę. I zobaczcie, poboru prądu teraz mam niewiele, tysiąc, znaczy się sto dziewięćdziesiąt dwa waty. Idę załączyć grzałeczkę. Chodźcie, mam tam już wszystko przyszykowane. Załączymy grzałeczkę i przystąpimy do testów. Dobra. Tutaj włożę w to i dobra, przystępujemy do załączenia.
Aux input mode.
Dobrze. Poczekamy chwileczkę. Chodźcie zobaczyć, jaki pobór prądu teraz. Prądu skoczył na tysiąc sto siedemdziesiąt, tysiąc, no niech będzie tysiąc dwieście watów. Także tak jak mówiłem, grzałka około tysiąca watów jest jednego kilowata. Tutaj ten licznik jest pod lodówkę. Także teraz około tysiąc trzysta do tysiąca czterysta kilowatów leci mi z mojego banku energii.
Czuć delikatny już zapach. O, już dwieście trzydzieści pięć. I zobaczymy. Godzina szósta dwadzieścia rano. Zobaczymy, jak się nagrzewa. A tam już z tamtej strony widać, wam pokażę. Tam już się grzałka czerwona robi. No i zobaczymy. Ogólnie w kominku jest teraz dwadzieścia stopni. No, dwadzieścia jeden. Już ten szamot się nagrzewa do sześćdziesięciu pięciu, do osiemdziesięciu. Dobra. Za jakąś test przeprowadzę jakieś pół godziny testu i zobaczymy, jaka to będzie temperatura tego kominka. Ściągłem na chwilę cegłę, żebyście zobaczyli, jak się ta grzałka tutaj nagrzewa. Ona jest jeden kilowat. Można, do, można nawet podwójnie zrobić, żeby dwa kilowaty grzało kominek, ale ja tu mam przetwornicę do dwóch kilowatów tylko, także nie chcę maksymalnie jej obciążać. I powiedzcie, co sądzicie o takim pomyśle. W kominku się nagrzewa, obudowa tutaj na zewnątrz nagrzewa się do trzydziestu do czterdziestu stopni. W środku ten szamot już nawet po trzysta trzydzieści się nagrzewa. Także mi się wydaje, że pomysł jest ok. Co sądzicie o tym? Jak już będzie nagrzane, mogę zamknąć tutaj tą szybę i to ciepło będzie kumulowane. Tak samo jak tu mówiłem, mam wentylatorek, ale to jeszcze nie jest aż tak fest nagrzane, ale tak tutaj jest ta turbinka i ona pcha tutaj powietrze, wylatuje tym dolotem, tym dolotem i rury tutaj rozprowadzone są po całym jeszcze pomieszczeniu. Także tak tutaj wygląda to. Tutaj już się dotknie rękę, już jest bardzo gorące to. Nie będę godzinę aż grzał specjalnie, bo jeszcze słońce nie wyszło i szkoda mi do końca akumulatorów wyjechać. Także myślę, że już się tyle nagrzało, także test wyszedł pomyślny. Także tak można grzać. W dzień jak będzie dużo słońca, to będę sobie dogrzewał, bo będą na pewno jeszcze dni takie, co będzie bardzo chłodno, a będzie dużo, mocno słoneczny dzień. Także taki sposób jest dobry. Tylko mówię, uważajcie z prądem, elektryka przede wszystkim do wszystkich takich podłączeń. Ja uważam, że test kominek fotowoltaiczny Prąd ze słońca brany do grzania w kominku. Jest ok. Pozdrawiam Was. Słońca życzę, zdrowia i trzymajcie się do następnego. Hej!